Cześć kochani, tu Emilka, to jest
To ja, spokojnie.
specjal halloweenowy. I jestem z Werką i idziemy do, do lasku.
No cześć. Tak, o tam.
A ja nie chcę jednak.
Ale... No dawaj, chodź, jesteśmy razem. Nie bój się, jesteś ze swoją siostrą. Ja cię obronię.
Dupa. Coś piszczy, dupa.
Nie wiem, to sąsiadów chyba.
Czarno jak w dupie.
Chodź, nie bój się.
Gówno.
Zobacz, tam jest, tam jest chyba ścieżka. Akurat dla nas.
No jak?
Idziemy, chodź. Nie bój się.
No to jest straszne.
Nie bój się. Chodź.
Co to? A nie, to samolot.
Idziemy. O Jezu, żyjesz?
Żyję.
Emilka.
Gówno. Gówno z dupy. Dupcia, dupcia, dupcia. Dupcia.
E, nie jest tak strasznie, jak myślałem.
O jest.
Chodź.
Gówno. Ja nie chcę.
Idziemy tam. Zobacz kret. Tu.
Gdzie?
Kretowisko.
Myślałam, że powiedziałaś krew.
Kret.
Nie wiem. To jest tak strasznie.
Coś dużo kretów jest. Chodź, ej.
Coś nas zamorduje.
Ale fajnie. Nie no, co, co niby miałby nas zamordować?
<laughs> Gówno.
To raczej nie mieszkają w jednym chodź.
Z dupy. Z dupci.
Zobacz, jesteśmy tam dopiero. Jesteśmy jeszcze widać osiedle, nie bój się. Idziemy w głąb.
Ale ja się boję.
Dobra, ale nic nie mów mamie, dobra?
Dupa.
Przecież no, co tu jest strasznego? No drzewo.
To dupcia.
Ale masz nic nie... Ała, pajęczynę wlazłam. Tylko nic nie mów matce, okej?
Pajęczyna. Przed nami.
Okay? Aha, wlazłam. Dobra, idziemy inną drogą.
Okej. Gówno.
Czekaj, gdzie tu tutaj drogę?
Jest ciemno jak w dupie, ratunku.
Chodź. O, tam coś się świeci, zobacz.
Gepsko. Ale co to?
Lampka.
Aj, ciemno.
Tam jest rzeka.
Czekaj, Werka, czekaj.
Ej, ale tam jest rzeka, jakim niby cudem?
No nie wiem. Gówno.
To gówno ta lampka.
No gówno z dupy.
Chodź. Jakieś dziwne to.
Ale co?
Ta lampka.
No ale mm, gówno. Nie strasz mnie.
No dobra, dobra.
Werka. Chodź. Gdzie idziemy?
Dobra, gdzie chcesz iść?
A ja nie wiem, do domu.
Nie no, już nagrywasz odcinek, to chodźmy w głąb bardziej.
Ale ja się boję.
Okej. A!
To jest jak w gównie w dupsku.
No, weź to jest jakiś, nie wiem, zapada chyba idziemy.
Gówno?
Jezus, co się stało?
Gówno? Jest ciemno.
E, chodź. O, tam może jakoś przeciśniemy się.
Ale jak? Ja nie chcę.
O, tam jest jakaś droga, tylko musimy przejść przez te krzaki.
Ale ja nie chcę.
No, ale chciałaś.
Po gówno.
No chciałaś nagrać dla swoich widzów Halloween.
Gówno. To przez was, gówniaki.
Czyli co, wracamy się?
Muszę być w dupie. Nie, bo gówno. Gewnisko.
No dobra, no to idziemy, tak?
Dobra. Lubię gówno.
To poczekaj, ja pierwsza przejdę.
Lubię dupkę.
Czy poczekaj, uspokój się.
Lubię.
Poczekaj tu, tylko weź na mnie nie nagrywaj.
Ale ja nie chcę czekać.
Ale ja przejdę kawałek.
Daj mi torbę, zobaczcie. Widzowie, mam torbę.
Dobra, tylko mnie nie pokażę.
Ale ja się boję, czekaj.
Ja chcę na ten kawałek, to ty za mną, bo ja to coś zobaczę.
Ja też chcę. Nie mogę włączyć latarki.
No tu, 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 chodź. Ale wrócę, wrócę, wróciłam. Chodź.
Nie świeć mi. Ale gdzie?
No ale świecę drogę.
Gówno.
Chciałem, chciałem się ciemno.
Tu jest jak w gównie jakimś. Jakbyśmy były w dupie.
Mogę, daj, mogę wziąć telefon.
Dupcie. Ile tu gównisk?
O.
Okej.
Hmm.
Było cięcie, było głupstwo.
Dobra, idziemy dalej, uważaj, bo te gałęzie, Emilka.
Czy do mami?
No to wracamy się, czy idziemy dalej?
No gówno.
No, jak?
Dupcia.
Gówno?
Gówno w dupie.
Możesz to zrobić.
Gepsko. Czekaj, ja tu nic nie widzę.
Zobacz, już to nie, nie trzeba. Idziesz, Emilka? To jest śladek.
Nugi. Gepsi.
Dobra, idziemy tam? Zobacz, tam jeszcze, o, jakie drzewo. Nie widać.
Gepsko.
No trudno, idziemy dalej.
A ja już nie chcę.
No to wracamy się, czy co?
Ale gówno. Jak daleko?
A ja nie wiem.
Dlaczego jesteśmy tak blisko? Nawet się nie oddaliłyśmy. No dobra, idziemy. Gówno, gówno, gówno.
Czekajcie, czekajcie,
Ja? Pająk!
Jezu.
Pająk! Tu był.
Tak.
Poczekaj. Oświetl, ja nic nie widzę. Werka. Chodź.
No dobra.
Werka. A!
Czekaj, bo tamtej lampki.
Oświetl.
Pamiętasz tamtą lampkę?
Uuu! Patyk mnie wystraszył.
Pamiętasz tamtą lampkę? Jak ci mówiłam?
Jaką?
Że jakaś taka lampa, już jej nie ma.
Nie. A, i co? Wracamy. Ja nie chcę!
Chcesz wracać?
Wracamy tak szybko, szybko. Zanim nas zabiją.
Mhm. Chodź, szybko!
No ale...
Chodź, spokojnie, tu robię drogę.
Gówno. Ja nic nie widzę.
Jezu, spokojnie.
Musimy się stąd wydostać. Jak najszybciej.
Ale dlaczego?
Tamta lampka. Nie ma jej w tutaj rzeczy.
Widzowie, to moje pożegnanie.
A, coś mi pokłuło.
Samochód.
Jesteśmy blisko.
Dupa, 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 dupa.
A, tu są róże.
Szybciej. Kochani, jakiś samochód chciał nas zabić. Gówno.
Nie zmyślaj, Emilka.
No ale to prawda.
Tak, tak.
Dobra. Idziemy zbierać cuksy. Nawet nie było tak strasznie. Wcale.
Wcale.
Gewno.